Jeszcze tu jesteście? Nie zgłodnieliście przypadkiem? Jeśli tak, to dzisiaj będzie parę słów o jedzeniu. Wiecie, jakie pytania najczęściej padają na forach dla mam? Jak zmusić moje dziecko do jedzenia? Serio? Zmusić? Moje dziecko je za mało! Naprawdę za mało? Jesteś pewna, że twoje dziecko je za mało? A czy słyszeliście kiedykolwiek o dziecku, małym dziecku, które samo by się zagłodziło? Ja chyba nie. Zacznijmy od tego, że dzieci mają swoje widzimisia. I to trzeba zaakceptować i to jest zupełnie normalne. Czasem jedzą więcej, czasem jedzą mniej, czasem wcale nie jedzą, tylko piją, a czasem się zamieniają w monofagi. Wiecie, co to monofag? Takie stworzenia, które jedzą tylko i wyłącznie jedną potrawę, jak koala albo pandy. Co więcej, między drugim a piątym rokiem życia dzieciakom bardzo często załącza się coś takiego jak lęk przed nowością. I wtedy naprawdę nie ma bata, nie zmusicie dziecka do zjedzenia czegokolwiek, czego wcześniej nie jadło. Ale jeżeli faktycznie wydaje Wam się, że Wasze dziecko mało je, to mam dla Was kilka patentów. Możecie je wypróbować, ale wcale nie musicie. Zacznijmy od początku. Po pierwsze, ustal z dzieckiem, co będzie chciało dziś jeść. Jak już ustalicie menu, idziecie wspólnie do sklepu i wspólnie wybieracie produkty. Tylko uważaj, jaki dajesz dziecku wybór, bo jeżeli ustalicie, że na obiad ma być leczo, a ono zacznie wybierać między białym serkiem a jogurtem truskawkowym, to lepiej podać mu dwie papryczki i powiedzieć: kochanie, wybierasz tę papryczkę czy tę papryczkę? Po drugie, wspólne gotowanie. Ja sobie doskonale, jako matka dwójki dzieci, zdaję sprawę, że to jest podwójna robota i podwójne sprzątanie, ale może też stać się świetną okazją do spędzenia wspólnego czasu. No i przede wszystkim dziecko będzie umierać z ciekawości, co też pysznego wyszło spod jego łapek, nawet jeżeli jego udział w przygotowaniu ograniczałby się tylko do dosypania soli. Po trzecie, daj dziecku wybór. Niech ma poczucie, że samo decyduje o tym, co je, czyli postaw przed nim kilka miseczek z już pokrojonymi i przygotowanymi produktami. Niech sobie wybiera z każdej miseczki, co chce zjeść. Oczywiście, jeżeli dziecko jest małe i pozwolimy mu na samodzielność w jedzeniu, trzeba przygotować nieco więcej, bo połowa wyląduje na podłodze, połowa wyląduje na kubraczku, a jeszcze trzecia i czwarta połowa wyląduje we włosach twoich i jego. Po czwarte, jedzenie dla dziecka musi być kolorowe i atrakcyjne. Dzieci jedzą oczami. Na pewno w internecie znajdziecie milion różnych inspiracji. Nie będę Wam podpowiadać, bo to nie ma sensu. Na pewno coś sami też wspaniałego wymyślicie. Zdradzę Wam tylko jeden patent, który sama stosuję, a który ściągnęłam od mojej teściowej. Robię zupy kolorowe i pytam Helenkę albo Maxa: Maksiu, Helenko, jaką zupkę dzisiaj chcecie jeść? Białą czy czerwoną? Jeżeli mówią, że czerwoną, to ładuję do garnka wszystkie czerwone warzywa, jakie mam pod ręką.
I dzieciaki wtedy mają frajdę, bo jedzą czerwoną zupę. Do białej zupy ładuję z kolei wszystkie białe warzywka, które mam pod ręką. Wychodzi mi wtedy piękna biała zupa z milionem białych witamin. Oprócz tego robię jeszcze zupy zielone, różowe, żółte, niebieskie jeszcze nie robiłam. Da się zrobić niebieską zupę? Jak mi ktoś poda przepis na niebieską zupę, to dostanie ode mnie nagrodę. Po piąte, pilnuj stałych pór posiłków. Specjaliści mówią, że najlepsza przerwa między posiłkami to 3 do 4 godzin. I przede wszystkim nie dokarmiaj dziecka pomiędzy posiłkami, nie wolno. Pamiętaj, że słodkie soczki, słodkie przekąski, ale nawet słone przekąski, czy chociażby mleko, jeżeli dziecko jest młodsze, czy mleko z kaszką, to wszystko bardzo, bardzo zasyca i potem nie ma się co dziwić, że dziecko nie chce jeść konkretów. A propos mleka, czy wiedzieliście, że polskie trzylatki spożywają o 600% białka za dużo? Po szóste, wyeliminuj śmieci z domu, czyli wszelkie słodycze, które mogłyby Cię kusić, Ciebie i Twoje dziecko. Nie będą Was kusić, skoro nie będzie ich w domu, po prostu ich nie kupuj. Po siódme i chyba najważniejsze, nie przekarmiaj i nie zmuszaj do jedzenia. Naucz dziecko, że jedzenie to rzecz najnormalniejsza pod słońcem, a nie cyrk, w którym bierze udział zazwyczaj cała rodzina plus jeszcze sąsiedzi. Nie chce jeść? Niech nie je. Kiedy zgłodnieje, samo przyjdzie i poprosi. I jeszcze jedno. Możecie też zapisywać, co i ile, w jakiej ilości wasze dziecko zjada w ciągu dnia. Może się okazać, że wasze dzieci jedzą całkiem sporo. A nawet jeśli faktycznie jedzą mało, ale mają mnóstwo energii i rosną zdrowo i są zadowolone z życia i nie chorują, naprawdę nie ma się czym martwić. Przyjdzie taki moment, że będziecie błagać, żeby jadły mniej. To tyle na dziś. Ja wracam do klocków. Pa!